Yy, siema, no siema, nie było mi przez miesiąc, ale już wracamy. Dziś pokażę wam, jak pobrać yy, Red Dead Redemption, znaczy yy, Red Dead Redemption F R, czyli takie, no po prostu mod na bycie szeryfem, tak? Yy, pliki będą na Discordzie, na moim Discordzie, więc tutaj stworzę kanał nowy, czat oczywiście, R D R F R oczywiście, tak, kanał, czyli kanał prywatny, takie role. Oczywiście moderator może, oj sorki. No i widz, no i może tutaj też yy, Widz Plus, yy, okej. No to już od razu pliki wam podam, żeby nie było. Yy, czekajcie, bo to trochę się... O, najnowszy Rage Hook. Pięknie. Script Hook. I to w sumie tyle. Dobra. Mm, tak, żeby w sumie dostać dostęp do tego kanału i na przykład też do cheatów, to wystarczy wejść na subproofa. O, na przykład widzicie, ja jestem tutaj uważny, bo widzicie, ktoś wysłał rangę od użytkownika pierwszego, a dokładnie to od tego użytkownika, czyli nie od tego, tylko od tego użytkownika. Yy, ale no, no nie daliśmy, nie, nie dałem się sprankować, bo serio to naprawdę widać, więc no. Yy, oczywiście już dostał mana, go już nie ma. Yy, no, yy, ale dobra, jak zainstalować? Przejdźmy do rzeczy. Musicie mieć script hooka i może wam pokażę, jak, pokażę wam, jak to zainstalować. I to jest naprawdę, naprawdę proste. Pozwólcie, że sobie podłączę tutaj pada, ale to zaraz. Albo to w sumie dobra, teraz podłączę. To naprawdę sekunda. Mm. Czekajcie chwilę. Mm. Okej, dobra. Także, pierw tutaj macie oczywiście Red Deada, tego script hooka. No i to tyle, nie? Mm. Teraz, jak macie Red Dead Redemption, jak ma, ja już to mam zrobione, ale jak macie script hooka, nie? To klikacie bin i te trzy pliki przerzucacie do głównego folderu Red Deada. Teraz już to możecie wyłączyć i macie tutaj ten R D R F. I, no sorki, przepraszam za to. I te wszystkie pliki tak samo to bierzecie i przerzucacie sobie tak tutaj do, do Red Deada. Do głównego pliku Red Deada. Już to zrobimy, powinniście mieć takie coś jak rage plugin hook kropka exe. Odpalacie sobie to. Tutaj będzie standardowo się wam odpali. Sorry, że nie nagrywałem aż miesiąc, ale Tak szczerze to po prostu nie miałem pomysłów na grę, czy teraz nawet się stał, no nawet Red Dead dobry, no to pomyślałem, czemu by nie, więc yy, no. Yy. Ten mod to jest dopiero początkowy mod, bo powstał on jakieś cztery miesiące temu, więc mogą tu być bugi, ale naprawdę on jest ciągle rozwi- rozwijany i jest naprawdę, naprawdę ten mod mega. Mm, także no. Czekajmy sobie chwilę, no to się zanim to się włączy, to... E, te bibnięcia to sorki, bo ja po prostu trainera mam wgrane do Red Deada. Więc takie po prostu będę miał. Teraz tutaj trzeba chwilę zaczekać, wiadomo, się odpalę tutaj wszystko. Ten pasek. Nie wiem, czemu on się tak czasami długo włącza, ale to już jest raczej po prostu problem z netem. Także niech się odpali tutaj już nam szybko. Nie wiem czemu, ale podczas jak nagrywam, to to się nawet szybko odpala. No dobra, wiadomo, internet to wszystko też, więc no. Będę mógł zrozumieć. Mam nadzieję, że nie będzie lagów w Red Deadzie, bo ogólnie tu mi gra chodzi bardzo dobrze na ustawieniach ultra, więc no. Dobra, gdy się już wam tutaj włączy ten Red Dead, tak ja gram na padzie od P S cztery, więc no, w sensie gram na komputerze, ale mam podłączony pad P S cztery, więc no. Teraz chwilę czekamy. Okej, no i wchodzimy na tryb fabularny. Teraz się wczytuje wszystko. Wiadomo. No ogólnie, jeżeli nawet nie, po prostu jesteście takimi, że po prostu wchodzicie na ten R D R F R, no ale to no naprawdę warto w to wejść. A, tu w ogóle nawet jeszcze nie wgrałem L S P, w sensie tego R D R F R-a, to już daję ten pliczek sobie. Mm. To oczywiście macie na przykład tu, że macie, ogólnie jak wejdziecie pierwszy na Discord, to wchodzicie w weryfikacja i reakcja tutaj zaznaczacie, że jesteście. A żeby dodać rangę, żeby na przykład do tego R D R F R-a i inne bonusy, no to wysyłacie w, na subproofie zdjęcie suba z łapką i tyle. Dobra. Tutaj już mamy wszystko, to już, no ten Discord, no to jest zwykły Discord, tak? Dobra, tutaj się już nam wczytuje powoli.
Mm, jeżeli komuś na przykład nie zadziała lub będą crashe, to piszcie na Discordzie, a ja spróbuję wam to naprawić. Także gdy już was wczyta, wiadomo, normalnie tutaj lekko może tak przyciąć, ale potem powinno działać. Jak widzicie, Red Dead chodzi płynnie. Sprawdzę, czy się tylko nagrywa. Nagrywa się. Dobra. Ja sobie podłożę jakiś tutaj strój, wezmę szybko. Oj. Taki do... Ten, ale tak czy siak. Wchodzicie sobie tutaj, wiadomo, w mapę. Nie wiem, tutaj gdzie będziecie blisko. Ja na przykład pójdę sobie do Valentine. Mm, teleport. To znaczy trainer, to nie jest. To, co teraz robiłem, nie jest współdzielone, po prostu to jest trainer. O, to co teraz mam. To jest trainer. No jak już wejdziecie sobie do biura szeryfa, no to podchodzicie tutaj, tutaj do deski, macie go on duty, klikacie i jesteście na duty. Teraz jak chcecie sobie zmienić strój, to idziecie tutaj pod to łóżko, klikacie Access Wardrobe, klikacie kwadrat, jak macie pad. No i next model. No i tutaj macie różne modele, nie są wszystkie tutaj, ale są tutaj różne. Na przykład macie tutaj Saint Denis, macie tutaj na przykład, jeżeli nie podoba wam się na przykład po prostu twarz, to jak klikacie next, next outfit, to się zmienia wam twarz i też wszystko, nie? Nie wiem, taki, myślę, że nawet taki o gosteczek może być. Czemu by nie takiego gosteczka nie wziąć? O, dobra. Mamy takiego gosteczka sobie, możemy sobie wziąć broń. Tutaj na przykład tak możecie sobie celu odblokować. Tak to działa. Bardzo fajna animacja jest otwierania. Czekajcie. O. Bardzo fajna jest animacja otwierana, otwierania. Tak mi się otwiera kluczykiem, pyk i macie otwartą celę. To jest mega fajne. Naprawdę nie widziałem, żeby też takie fajne robiły, robili animacje. No oczywiście możecie sobie kogoś zaaresztować, wiadomo, bierzecie sobie rewolwer Mike'a, pyk, czy byle jaki rewolwer, hands up.
Okay, I want to see them hands.
No ja się po prostu poddaję, no i na przykład to jest powiedzmy jakiś złodziej, klikacie areszt.
Okay, I figure you know how this goes.
No i jak macie takie, wiecie, na biało takie rzeczy, takie świadki, takie oko, to, to, to jest po prostu wezwania, to są na przykład,
No need for a mess. Better get over here and do something.
możemy zaakceptować
All right, stay calm. It's in good hands now.
i speak to witness. No ale dobra, już tego nie będziemy robić, nie będę przedłużać. Działa R D R F R, w razie problemów piszcie na, na, na moim Discordzie, odpowiadam na wszystkie pytania i problemy, więc no. Jeżeli chcecie sobie na przykład save'a stuprocentowego, to, to piszcie.
No dobra. A to ja już wyłączam Red Deada, bo nie ma co. Pokazałem wam, po prostu pokazałem wam. To był taki serio najprostszy sposób na zainstalowanie. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, to wiadomo, sub, łapka i co? Elo!